Wyobraź sobie kobietę, która w czasach, gdy wojna była domeną mężczyzn, zakłada mundur, dosiada konia i prowadzi własny oddział przeciw rosyjskiemu imperium. Taką osobą była Emilia Plater. Urodziła się w tysiąc osiemset szóstym roku w Wilnie, w rodzinie szlacheckiej. Od najmłodszych lat inspirowała się Joanną d'Arc i marzyła o walce za ojczyznę. Kiedy w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku powstanie ogarnęło Litwę, zebrała ponad dwustu ochotników. W mundurze oficera dowodziła bitwami pod Szawlami i Rosieniami, z szablą w dłoni i odwagą, której nie powstydziłby się żaden żołnierz. Choć legenda uczyniła z niej generała, w rzeczywistości nigdy nim nie była. Zmarła w wieku zaledwie dwudziestu pięciu lat, ale pamięć o niej przetrwała. Do dziś nazywana jest polską Joanną d'Arc, symbolem odwagi, poświęcenia i miłości do ojczyzny. Obserwuj historie zhakowane.